W tym odcinku poruszamy temat, który w ostatnich miesiącach stał się niepokojąco popularny. Mieszanie sody oczyszczonej z kawą w nadziei na wzmocnienie męskiej sprawności intymnej. Brzmi jak szybkie, domowe rozwiązanie? Niestety może przynieść więcej szkody niż pożytku. W przystępny, prosty i jednocześnie naukowy sposób wyjaśniam, dlaczego ten wiralowy trik nie działa, jakie zagrożenia niesie dla zdrowia oraz skąd biorą się mity, które rozchodzą się po internecie jak ogień. To ważne, bo wielu mężczyzn po pięćdziesiątym i sześćdziesiątym roku życia próbuje wszystkiego, co obiecują szybkie filmy i porady z sieci, nie wiedząc, że to może zaburzyć równowagę hormonalną, podrażnić układ pokarmowy lub pogorszyć krążenie. W filmie krok po kroku omawiam trzy filary męskiej witalności. Prawidłowy przepływ krwi, stabilny poziom hormonów i zdrowe nawyki, które realnie wpływają na sprawność tam na dole. Pokazuję, co naprawdę wspiera męskie zdrowie, jakie zmiany w stylu życia mają największe znaczenie oraz kiedy warto wykonać badania lub skonsultować się ze specjalistą. To nie jest kolejna sensacyjna obietnica. To spokojna, rzetelna rozmowa o tym, jak mężczyzna może odzyskać pewność siebie, energię i zdrowie intymne bez ryzykownych eksperymentów. Jeśli temat jest dla ciebie ważny lub znasz kogoś, komu może pomóc, koniecznie obejrzyj do końca. Czy słyszałeś już o nowej, cudownej sztuczce, która krąży po internecie? Wielu mężczyzn po pięćdziesiątym i sześćdziesiątym roku życia miesza sodę oczyszczoną z kawą, wierząc, że w ten sposób mogą natychmiast utwardzić tam na dole. Brzmi obiecująco, prawda? Tani składnik, szybki efekt i zero wysiłku. Problem w tym, że to nie działa. A co gorsza, może zaszkodzić twojemu zdrowiu. Dziś porozmawiamy o czymś bardzo poważnym. O tym, dlaczego te wiralowe, domowe triki wprowadzają mężczyzn w błąd i odciągają ich od rozwiązań, które naprawdę wspierają męską sprawność. Poziom hormonów i krążenie. Wielu panów czuje wstyd, niepewność, strach przed starzeniem. I właśnie dlatego chwytają się błyskawicznych metod, które obiecują cud. Ale ciało nie działa w taki sposób. I za chwilę dokładnie to wyjaśnię. Witaj na kanale Zdrowie i Życie, miejscu, gdzie mówimy prosto, spokojnie i naukowo o tym, co naprawdę wpływa na twoje zdrowie. Jeśli ty lub ktoś z twojej rodziny mierzy się z problemami z energią, stresem czy sprawnością intymną, ten odcinek może otworzyć ci oczy na rzeczy, o których nikt wcześniej szczerze nie mówił. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, czy słyszałeś o takich trikach z kawą. Dzięki temu tworzymy treści, które realnie pomagają. Kiedy przekraczamy sześćdziesiąty rok życia, ciało zaczyna funkcjonować na zupełnie innych zasadach niż wtedy, gdy mieliśmy trzydzieści czy czterdzieści lat. I to wcale nie dlatego, że te starzejemy się i nic już nie da się zrobić, ale dlatego, że organizm zmienia priorytety biologiczne. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, jak skomplikowaną orkiestrą jest męski organizm. Hormony, naczynia krwionośne, układ nerwowy, metabolizm, jakość snu.
Stres, dieta, a nawet stan emocjonalny – wszystkie te elementy muszą współpracować, by mężczyzna czuł się silny, pewny siebie i sprawny tam na dole. Gdy choć jeden z filarów zaczyna się chwiać, reszta reaguje jak domino. I to właśnie w tym wieku najczęściej zaczynają pojawiać się pierwsze sygnały, których wielu mężczyzn nie rozumie lub ignoruje, szukając potem błyskawicznych rozwiązań w trikach z internetu. Pierwszą i najważniejszą zmianą, jaka zachodzi po sześćdziesiątym roku życia, jest spowolnienie pracy układu krążenia. Naczynia krwionośne tracą elastyczność, ściany tętnic stają się sztywniejsze, a przepływ krwi mniej dynamiczny. Z punktu widzenia zdrowia intymnego ma to ogromne znaczenie, ponieważ erekcja nie jest procesem hormonalnym, lecz naczyniowym. To po prostu napływ krwi do odpowiednich tkanek. Jeśli tętnice są zwężone, zmęczone, pokryte blaszką miażdżycową lub uszkodzone przez lata podwyższonego ciśnienia, przepływ krwi słabnie, a reakcja seksualna staje się mniej intensywna, wolniejsza lub niestabilna. I właśnie dlatego mężczyzna może mieć wrażenie, że coś przestało działać, choć w rzeczywistości to serce i naczynia wysyłają sygnał, że potrzebują wsparcia. Żaden trik, żadna soda wymieszana z kawą nie naprawi zwężonych tętnic, bo problem nie leży w żołądku, ale w krwiobiegu. Drugą kluczową zmianą jest naturalny, stopniowy spadek testosteronu. Wielu mężczyzn myśli, że testosteron to wyłącznie hormon odpowiedzialny za popęd seksualny, ale w rzeczywistości pełni on dziesiątki funkcji. Wspiera mięśnie, reguluje energię, wpływa na nastrój, chroni metabolizm, a nawet pomaga utrzymać prawidłową masę ciała. Po sześćdziesiątym roku życia produkcja testosteronu spada średnio o jeden procent rocznie, czasem szybciej, jeśli towarzyszą temu stres, brak snu, dieta uboga w białko, nadwaga lub choroby przewlekłe. Gdy hormonów jest mniej, mężczyzna zaczyna odczuwać nie tylko mniejszą ochotę na seks, ale również spadek energii, drażliwość, gorszą koncentrację czy wolniejszą regenerację organizmu. Problem w tym, że wielu łączy te objawy z lenistwem albo starzeniem się, podczas gdy jest to po prostu fizjologiczna odpowiedź organizmu na przeciążenie. I znów, żaden domowy trik, żaden dodatek do kawy nie wpłynie na oś hormonalną, która działa w sposób precyzyjny i delikatny jak zegarmistrzowski mechanizm. Trzecią zmianą, o której mężczyźni najrzadziej mówią, jest kondycja układu nerwowego. To właśnie mózg i nerwy decydują o tym, czy w ogóle dojdzie do podniecenia, czy sygnał seksualny zostanie przekazany dalej, czy ciało zareaguje szybko, powoli, a może wcale. Po sześćdziesiątym roku życia stres zaczyna odgrywać większą rolę niż kiedykolwiek wcześniej. Wielu mężczyzn martwi się zdrowiem, przyszłością, finansami, rodziną, samotnością, a nawet samą świadomością starzenia się.
Gdy poziom stresu jest wysoki, ciało wydziela kortyzol, hormon, który dosłownie blokuje reakcje seksualne, bo organizm skupia się na przetrwaniu, a nie na intymności. W efekcie nawet mężczyzna, którego naczynia krwionośne funkcjonują poprawnie, może doświadczać problemów tam na dole, bo układ nerwowy nie pozwala na pełną reakcję. Do tego dochodzą czynniki metaboliczne, które w tym wieku zaczynają odgrywać ogromną rolę. Wiele osób po sześćdziesiątym roku życia ma zaburzenia gospodarki glukozowej, insulinooporność, cukrzycę lub podwyższony poziom trójglicerydów. A wszystkie te elementy uszkadzają naczynia krwionośne, obniżają poziom testosteronu i obciążają układ nerwowy. Jeśli do tego dołączymy siedzący tryb życia, stres, małą ilość ruchu i nieregularny sen, organizm zaczyna działać jak maszyna, która od dawna nie była serwisowana. Mężczyzna widzi objawy, ale nie widzi procesu, który do nich doprowadził. Warto również wspomnieć o mikrokrążeniu, drobnych naczynkach odpowiedzialnych za dotlenianie narządów. To one jako pierwsze ulegają uszkodzeniu, kiedy w organizmie pojawia się stan zapalny, zbyt wysoki poziom cukru lub ciśnienia. Mężczyzna może czuć się dobrze, a jednocześnie mieć osłabiony przepływ krwi w tkankach, które są kluczowe dla erekcji. I znów nie czuje tego od razu. Zmiany postępują powoli, latami, aż pewnego dnia organizm zaczyna wysyłać sygnały ostrzegawcze. Trzeba też podkreślić, że po sześćdziesiątym roku życia zmienia się sposób, w jaki ciało wykorzystuje energię. Metabolizm staje się wolniejszy, mięśnie szybciej tracą masę, a organizm potrzebuje więcej odpoczynku. Niestety wielu mężczyzn walczy z ciałem zamiast je wspierać. Próbują nadrobić brak energii kawą, słodyczami, suplementami lub niebezpiecznymi trikami, które obiecują natychmiastowy efekt. A przecież ciało działa inaczej. Potrzebuje stabilności, regeneracji, spokojnego rytmu dnia, ruchu i dotlenienia. Tego żaden domowy sekret nie zastąpi. Wreszcie dochodzi czynnik psychologiczny, o którym mówi się najmniej. Presja bycia sprawnym. Wielu mężczyzn czuje wstyd, gdy zauważają, że ciało reaguje inaczej niż kiedyś. Zamiast poszukać przyczyny, zamiast porozmawiać z lekarzem, szukają szybkich trików. To zrozumiałe. Każdy chce czuć się pewnie, silnie i męsko. Ale właśnie to sprawia, że tak łatwo wierzą w wirusowe porady, które nie mają nic wspólnego z fizjologią. Dlatego w tym filmie tłumaczę wszystko od podstaw. Po sześćdziesiątym roku życia zmienia się krążenie, hormony, nerwy, metabolizm i sposób reagowania organizmu na stres. To nie jest powód do wstydu. To naturalna część życia. A dobra wiadomość jest taka, że na każdy z tych obszarów możesz realnie wpłynąć, jeśli wiesz, jak działa ciało.
I to właśnie przygotuje Cię na kolejny rozdział, w którym pokażę, skąd biorą się mity i dlaczego mężczyźni tak często wybierają nieskuteczne rozwiązania. Kiedy mężczyzna zaczyna zauważać u siebie spadek energii, gorszą sprawność seksualną, słabsze krążenie czy mniejsze libido, jego pierwszym odruchem nie jest analiza zdrowia, lecz szukanie natychmiastowego rozwiązania. To naturalne. Jesteśmy wychowani w przekonaniu, że problem trzeba naprawić szybko, najlepiej jednym prostym trikiem. I właśnie dlatego tak wiele niebezpiecznych mitów zdobywa ogromną popularność, szczególnie wśród mężczyzn po pięćdziesiątym i sześćdziesiątym roku życia. Internet pełen jest sensacyjnych nagłówków, filmików obiecujących natychmiastowe efekty oraz domowych receptur, które rzekomo działają jak tabletki z apteki. Jednak w rzeczywistości to właśnie te mity oddalają mężczyzn od rozwiązań, które naprawdę mają znaczenie i często robią to w sposób bardzo podstępny. Jednym z najbardziej rozpowszechnionych mitów jest przekonanie, że problemy ze sprawnością intymną wynikają z niskiej męskości, braku pewności siebie czy słabości psychicznej. Wielu panów wciąż nosi w sobie przekonanie, że prawdziwy mężczyzna musi być zawsze gotowy, zawsze silny i zawsze reaktywny. Tymczasem fizjologia jest zupełnie inna. Sprawność seksualna to wypadkowa zdrowia naczyń krwionośnych, poziomu hormonów, kondycji układu nerwowego i stylu życia. Kiedy pojawiają się problemy, to nie charakter jest winny, lecz ciało, które daje sygnał, że potrzebuje wsparcia. Niestety wstyd i presja sprawiają, że wielu mężczyzn nawet nie chce rozmawiać o zdrowiu intymnym. Zamiast tego wybierają ciche eksperymenty, takie jak dodawanie sody oczyszczonej do kawy czy szukanie cudownych mieszanek w internecie. Kolejnym błędem jest wiara w to, że jeśli coś jest naturalne lub domowe, to musi być bezpieczne i skuteczne. To bardzo zwodnicze przekonanie. Soda oczyszczona rzeczywiście jest naturalnym składnikiem kuchennym, ale to nie oznacza, że można ją pić w dowolnych ilościach lub używać do celów, do których nie została stworzona. Jej regularne spożywanie może zaburzać równowagę kwasowo-zasadową, podrażniać błonę śluzową żołądka, wpływać na ciśnienie i elektrolity, a u osób z nadciśnieniem lub chorobami nerek może nawet pogorszyć stan zdrowia. Mimo to mężczyźni często wybierają takie triki, bo wydają się prostsze niż zmiana stylu życia, wizyty u lekarza czy wykonanie badań. To mechanizm psychologiczny. Wybieramy najłatwiejszą drogę, nawet jeśli w dłuższej perspektywie jest najgorsza. Istnieje również mit, że taką skoro działa u innych, to zadziała i u mnie. W komentarzach pod wiralowymi filmikami można zobaczyć setki wpisów typu spróbowałem i działa, mój znajomy to robi i jest zadowolony. Ten sposób stosowali nasi dziadkowie. Problem polega na tym, że większość takich komentarzy nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, a doświadczenia innych osób nie odzwierciedlają fizjologii konkretnego mężczyzny.
Dwa organizmy mogą reagować zupełnie inaczej na ten sam bodziec, zwłaszcza w wieku sześćdziesiąt plus, kiedy zdrowie zależy od dziesiątek zmiennych: stanu naczyń, poziomu stresu, leków, chorób przewlekłych, gospodarki hormonalnej, ilości snu i ogólnej kondycji. Internet tworzy iluzję jednolitego rozwiązania dla wszystkich, podczas gdy medycyna jasno mówi, to co działa musi być oparte na faktach, nie na nadziei. Źródłem wielu błędów jest również fałszywe przekonanie, że problemy tam na dole pojawiają się nagle i wymagają natychmiastowej interwencji. W rzeczywistości większość z nich rozwija się latami. Stopniowo, cicho, często niezauważalnie. Zmiany w naczyniach krwionośnych zaczynają się u wielu mężczyzn już po czterdziestym roku życia, ale objawy pojawiają się dopiero po pięćdziesiątym piątym, sześćdziesiątym czy sześćdziesiątym piątym roku życia. Podobnie jest z hormonami. Testosteron nie spada z dnia na dzień, lecz obniża się powoli, a organizm przez długi czas kompensuje jego brak. Gdy pojawia się problem, mężczyzna myśli, że to coś nagłego, szuka natychmiastowej poprawy i właśnie wtedy sięga po niebezpieczne porady. Tymczasem ciało od lat wysyłało sygnały ostrzegawcze, które były ignorowane lub błędnie interpretowane. Do tego dochodzi nawyk unikania rozmów o zdrowiu intymnym. Wielu mężczyzn przez całe życie nie rozmawia o swoich problemach. Ani z lekarzem, ani z partnerką, ani tym bardziej z rodziną. Wstyd, strach przed oceną i przekonanie, że mężczyzna musi radzić sobie sam, prowadzą do sytuacji, w której jedynym źródłem informacji staje się internet. A tam niestety dominują uproszczenia, półprawdy i mity, które mają przyciągać uwagę, a nie rozwiązywać problemy. Jeśli ktoś nagrywa filmik pod tytułem „Dodaj to do kawy, a będziesz twardy jak skała”, to nie dlatego, że odkrył przełomową metodę, ale dlatego, że wie, iż takie treści generują kliknięcia o wiele szybciej niż spokojna, naukowa edukacja. Kolejnym mitem, który bardzo szkodzi mężczyznom, jest wiara w szybkie efekty. Natychmiastowa poprawa, efekt w pięć minut. Działa od razu. Te hasła brzmią kusząco, zwłaszcza gdy człowiek czuje frustrację, wstyd lub rozczarowanie swoją obecną kondycją. Jednak biologia nie poddaje się magicznym sztuczkom. Naczynia krwionośne potrzebują czasu, by odzyskać elastyczność. Hormony potrzebują stabilności, odpowiedniego snu i właściwej diety. Układ nerwowy potrzebuje wyciszenia i regularności. Sprawność seksualna to nie włącznik światła. To suma zdrowia całego organizmu. Jeśli ciało jest przeciążone, zestresowane, niedożywione lub niewyspane, nie ma siły reagować tak jak kiedyś. I tu leży największy problem. Kiedy mężczyzna oczekuje natychmiastowego efektu i go nie dostaje. Zaczyna wierzyć, że jest bezsilny, że nic już nie działa, że tak musi być. To bardzo niebezpieczne przekonanie, bo prowadzi do rezygnacji, pogorszenia nastroju, a nawet depresji. Tymczasem prawda jest zupełnie inna. Sprawność seksualna może być odbudowana, ale wymaga zrozumienia, czasu i właściwego podejścia.
Nie ma drogi na skróty, ale jest droga skuteczna. Wreszcie trzeba wspomnieć o micie, że jeśli coś jest tanie, to musi być genialnym sekretem, o którym nikt nie mówi. Takie narracje są perfekcyjnie zaprojektowane, by wciągać odbiorców. Brzmią jak odkrycie, jak wiedza ukrywana przez lekarzy, jak magiczna receptura przekazywana z pokolenia na pokolenie. Ale rzeczywistość jest prosta. Gdyby soda w kawie działała, medycyna wiedziałaby o tym od dawna. Gdyby istniał tani domowy trik, który poprawia erekcję, byłby on standardem terapeutycznym. Tymczasem lekarze wiedzą, że przyczyna problemu leży głęboko w krążeniu, hormonach, nerwach i stylu życia, a nie w proszku kuchennym. Podsumowując, błędy wynikają z presji, wstydu, niepewności, chęci szybkiej poprawy, braku wiedzy i mylnego poczucia, że domowe metody są bezpieczne. Jednak prawdziwa droga do poprawy zdrowia zaczyna się dopiero wtedy, gdy mężczyzna rozumie, skąd biorą się te przekonania i jest gotów je zastąpić faktami. A w kolejnym rozdziale pokażę, co naprawdę działa i jak odbudować męską witalność krok po kroku. Skoro wiemy już, dlaczego po sześćdziesiątym roku życia ciało zaczyna funkcjonować inaczej i skąd biorą się błędy, które wielu mężczyzn prowadzą do frustrujących, nieskutecznych i często niebezpiecznych rozwiązań, czas skupić się na tym, co naprawdę działa. Bo prawda jest prosta. Męska sprawność, energia i witalność mogą być odbudowane. Nie w jeden dzień, nie cudownym proszkiem czy domową mieszanką, ale poprzez zrozumienie, jak działa organizm i jak go wspierać tam, gdzie tego potrzebuje najbardziej. I właśnie dlatego w tym rozdziale przeprowadzę Cię krok po kroku przez sześć kluczowych obszarów, które realnie odbudowują zdrowie intymne oraz ogólne samopoczucie mężczyzny po pięćdziesiątce i sześćdziesiątce. Pierwszym filarem jest odbudowa zdrowego krążenia krwi, bo bez prawidłowego przepływu żadne inne działania nie przyniosą trwałych efektów. Erekcja nie jest kwestią siły woli, pewności siebie czy magii. To reakcja naczyń krwionośnych na bodziec seksualny. Jeśli naczynia są zwężone, usztywnione, zapchane cholesterolem, przeciążone nadciśnieniem lub osłabione przez lata siedzącego trybu życia, przepływ krwi będzie ograniczony niezależnie od Twoich chęci. I właśnie dlatego pierwszym krokiem jest systematyczny ruch. Nie mówię tu o intensywnych treningach, które obciążają stawy i serce. Mówię o codziennych spacerach trwających dwadzieścia trzydzieści minut, które poprawiają mikrokrążenie, dotleniają tkanki i regularnie pobudzają naczynia do pracy. Do tego dochodzi lekkie wzmacnianie mięśni, chociażby ćwiczenia z ciężarem własnego ciała, gumami oporowymi lub lekkimi hantlami. Kiedy mięśnie pracują, naczynia stają się bardziej elastyczne, a przepływ krwi zaczyna odzyskiwać naturalną dynamikę. To właśnie wtedy ciało zaczyna reagować coraz stabilniej, tam na dole.
Drugim kluczowym obszarem jest wsparcie gospodarki hormonalnej, bo testosteron to nie tylko libido, to fundament męskiego samopoczucia, energii i sprawności. Wbrew powszechnym mitom poziomu testosteronu nie podnoszą magiczne składniki, ale proste, codzienne nawyki. Odpowiednia ilość snu, redukcja stresu, dieta bogata w białko, cynk, magnez oraz zdrowe tłuszcze. Sen jest tu absolutnym priorytetem. To właśnie w nocy organizm odbudowuje hormony, regeneruje mięśnie i obniża poziom kortyzolu, który hamuje reakcje seksualne. Jeśli mężczyzna śpi cztery pięć godzin, jego ciało zaczyna funkcjonować w trybie awaryjnym. Dlatego jedną z najskuteczniejszych rzeczy, które możesz zrobić dla swojej męskości, jest konsekwentne spanie siedem osiem godzin. Najlepiej o stałych porach, a także unikanie ekranów i stresujących bodźców przed snem. Równie ważna jest dieta. Niedobór białka, tłuszczów omega trzy czy cynku może obniżać testosteron nawet u zdrowych mężczyzn. W praktyce oznacza to włączenie do jadłospisu jaj, ryb, orzechów, pestek, roślin strączkowych i zielonych warzyw liściastych. Proste, codzienne kroki, które mają o wiele większy wpływ niż wszystkie domowe mieszanki razem wzięte. Trzecim filarem jest wyciszenie układu nerwowego, bo bez tego cały proces odbudowy może zostać zatrzymany. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy z tego, że stres jest jednym z najpotężniejszych niszczycieli sprawności seksualnej. Kiedy organizm jest przeciążony psychicznie, nadnercza produkują wysokie ilości kortyzolu, który blokuje produkcję testosteronu, obniża libido i dosłownie napina naczynia krwionośne, utrudniając przepływ krwi. Dlatego w praktyce konieczne jest wprowadzenie codziennych rytuałów uspokajających układ nerwowy. Nawet pięciominutowe oddychanie przeponowe może zdziałać cuda. Wystarczy usiąść, zamknąć oczy i oddychać wolno, wydłużając wydech, by w kilka minut obniżyć napięcie nerwowe. Pomocne są również wieczorne rytuały, gorący prysznic, cicha muzyka, ograniczenie bodźców wizualnych, prosty stretching. Układ nerwowy potrzebuje sygnału. Jesteś bezpieczny, możesz się rozluźnić. A dopiero wtedy ciało może reagować tak, jak tego oczekujesz. Czwartym obszarem, który ma ogromne znaczenie, jest zdrowa dieta wspierająca krążenie i hormony. W przeciwieństwie do sody oczyszczonej istnieją konkretne produkty, które realnie poprawiają funkcjonowanie naczyń, zwiększają produkcję tlenku azotu i wspierają poziom energii seksualnej. Buraki, granaty, kakao, orzechy włoskie, oliwa z oliwek, tłuste ryby oraz warzywa liściaste to naturalne źródła substancji rozszerzających naczynia, zmniejszających stan zapalny i poprawiających dotlenienie tkanek. Dodatkowo dieta bogata w zdrowe tłuszcze i antyoksydanty wspiera gospodarkę hormonalną oraz chroni serce, które jest centralą całego układu krążenia.
Ważne jest również ograniczenie cukru, alkoholu i wysoko przetworzonych produktów, które niszczą naczynia i zaburzają hormony. Mężczyzna po sześćdziesiątym roku życia może odzyskać ogromną część młodzieńczej energii, jeśli zacznie traktować jedzenie jak paliwo, a nie jak nagrodę lub przypadkową część dnia. Piątym kluczowym elementem jest właściwa diagnostyka i konsultacja medyczna, bo żadne działania nie będą pełne, jeśli nie wiesz, co naprawdę dzieje się w twoim organizmie. Szczególnie po sześćdziesiątym roku życia warto sprawdzić poziom testosteronu, lipidów, glukozy, stanu zapalnego i ogólnej kondycji naczyń krwionośnych. To proste badania, ale dostarczają informacji, które mogą całkowicie zmienić sposób dbania o zdrowie. Wielu mężczyzn unika lekarza z powodu wstydu lub strachu, ale prawda jest taka, że im wcześniej poznasz przyczynę problemu, tym szybciej odzyskasz sprawność. I co najważniejsze, lekarz nigdy nie ocenia, a jedynie pomaga. Zdrowie intymne to nie temat tabu, to normalna część życia mężczyzny, tak samo jak serce, ciśnienie czy stawy. Szóstym i ostatnim filarem, być może najważniejszym, jest konsekwencja i cierpliwość, bo odbudowa zdrowia to proces, nie wyścig. Wiem, jak bardzo mężczyźni chcieliby zobaczyć natychmiastowe efekty. To naturalne, bo sprawność seksualna jest ściśle związana z poczuciem męskości i pewności siebie. Ale prawda jest taka, że organizm po sześćdziesiątym roku życia reaguje najlepiej na działania systematyczne, powtarzalne i spokojne. Z każdym tygodniem naczynia stają się bardziej elastyczne, układ nerwowy lepiej reaguje, a hormony stabilizują się. Ciało budzi się powoli, ale bardzo skutecznie, jeśli dostarczasz mu odpowiednich warunków. I właśnie to sprawia, że poprawa jest długotrwała, a nie chwilowa, w przeciwieństwie do domowych trików, które działają jedynie na wyobraźnię. Podsumowując, prawdziwa odbudowa męskiej sprawności to połączenie ruchu, snu, diety, spokoju psychicznego, badań i świadomej troski o ciało. Nie ma jednego magicznego składnika, który zrobi to za ciebie, ale jest proces, który działa zawsze, gdy jest stosowany konsekwentnie. I najważniejsze, jest bezpieczny, naturalny i w pełni zgodny z tym, jak naprawdę funkcjonuje męski organizm. Podsumowując cały dzisiejszy odcinek, chcę zostawić Cię z jedną najważniejszą myślą. Męska sprawność i energia po sześćdziesiątym roku życia nie znikają nagle i nie wracają dzięki cudownym trikom, ale są wypadkową codziennych decyzji, które podejmujesz w ciszy własnego życia. Soda oczyszczona w kawie, wiralowe porady i sensacyjne mieszanki na potencję mogą brzmieć kusząco, bo obiecują szybkie efekty, ale nigdy nie naprawią tego, co naprawdę wymaga troski. Zdrowia naczyń krwionośnych, równowagi hormonalnej, stabilnego układu nerwowego, regeneracji, ruchu i świadomego odżywiania. To właśnie te elementy, a nie impulsowe eksperymenty, decydują o tym, czy mężczyzna zachowuje witalność, pewność siebie i sprawność seksualną na długie lata.
I kiedy zaczynasz rozumieć tę prawdę, gdy patrzysz na swoje ciało nie przez pryzmat wstydu czy presji, ale poprzez biologiczne procesy, które możesz realnie wspierać, drogę do poprawy zdrowia zaczynasz widzieć wyraźnie i bez iluzji. Ważne jest również to, byś pamiętał, że dbanie o zdrowie intymne nie jest oznaką słabości, lecz odpowiedzialności za siebie i swoich bliskich. Mężczyźni przez lata byli uczeni, by milczeć, by nie mówić o swoich trudnościach, by udawać, że wszystko jest w porządku. Nawet wtedy, gdy ciało wysyłało sygnały, że potrzebuje pomocy. Ale prawdziwa siła nie polega na udawaniu, lecz na odwadze, by zatrzymać się, spojrzeć na siebie z troską i zrobić pierwszy krok w stronę świadomej zmiany. A zmiana ta jest możliwa w każdym wieku, bo ciało ma ogromną zdolność adaptacji, odbudowy i regeneracji. Pod warunkiem, że damy mu to, czego naprawdę potrzebuje. Dziękuję, że spędziłeś ze mną ten czas i że pozwoliłeś, by ten temat wybrzmiał w sposób szczery i naukowy. Jeśli ten film pomógł Ci zrozumieć, skąd biorą się problemy i jakie działania przynoszą prawdziwe, długotrwałe efekty, zachęcam Cię do pozostania z nami. Zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie. Zostaw komentarz i podziel się tym materiałem z przyjaciółmi lub członkami rodziny, którzy również mogą na tym skorzystać. Twoje zdrowie jest naszą misją, a każda świadoma decyzja, którą podejmujesz dzisiaj, tworzy lepsze jutro dla Ciebie i Twoich bliskich. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.